siedemnaście lat temu dostałem telefon z Exact Systems. Tak zaczęła się moja przygoda. Cześć, jestem Tomek. Przede wszystkim jestem tatą dwóch cudownych dziewczyn. Chcę spędzać z nimi jak najwięcej czasu na wspólnym gotowaniu, zabawie i spacerach. Jestem fanem piłki nożnej. Od dwudziestu lat kibicuję drużynie Rakowa Częstochowa. To nieodłączna część mojego życia. W Exact Systems pracuję od wielu lat i przez ten czas zaraziłem moją pasją wiele osób. Jedna z naszych spółek zdecydowała się nawet na systematyczne wsparcie klubu. Jesteśmy sponsorem już od kilku lat. Teraz często chodzimy na mecze razem, czy oglądamy je po pracy. Moja historia z Exact Systems zaczęła się od stanowiska kontrolera jakości. Teraz pracuję w dziale administracji i zakupów. Moim zadaniem jest dbanie o infrastrukturę, aby firma mogła sprawnie i efektywnie reagować na potrzeby klientów. W mojej pracy najbardziej cenię równowagę. Lubię, że dzięki niej znajduję czas na moje pasje, że mogę patrzeć, jak moje córki dorastają. Bardzo cenię też możliwość rozwoju. Przychodząc tu siedemnaście lat temu, nie spodziewałem się, że moja przygoda potrwa tak długo. A teraz nie wyobrażam już sobie, że mogłoby być inaczej. Jestem Tomek. Pracuj ze mną w Exact Systems i napisz swoją historię.